I What's Quackin' Boys. Nagrywamy kolejny sezon z Tewawi z Cabanem.
Tym razem bez lagów i bez wyłączania losowego konta.
Tym razem bez lagów, prawdopodobnie bez lagów i mam nadzieję, że teraz wszystko będzie dobrze z dźwiękiem. Gramy na serwerze San Andreas.
Generalnie gramy jako Jaka Nuris, ale nie wyszło coś i ja gram Bobem.
Ja gram Bobem Rossem.
Au.
Co za chłop. O, dawaj, kopiemy copper.
Nie umiem grać.
Double manpower. I zaraz schodzimy do tej jaskini, co tym powiesz? Dobra, let's go.
<laughs> Co jest?
<laughs> Uf ciebie, twoje pieniądze są teraz moje.
Co jest? Co jest? Platyna? Ej, dropnąłem platynę.
<laughs>
Ej, dropnąłem platynę.
Co? Jak?
Jedną platynę.
Co?
No właśnie.
Ej, <laughs> mamy platynę! <laughs> Trzeba zrobić jakąś skrzynkę, żebyśmy tego nie przyjebali.
<laughs> No. Co jest? Ej, coś odwaliło ty. Girt.
To shift, tak, shift to fast click. Okej, let's go, down. O.
Tu jest wejście. Nie umiesz tego niszczyć, to się tak chodzi. Klepę się. Daj moją platynę.
Nie, moja platyna. Zdechłeś, to moje teraz.
Aha.
O, you dying.
Wow, a pamiętam.
Wow.
Wow, moje.
Co masz, pochwal się.
Pazury do wspinaczki i trochę gówna innego.
U, tu jest pustynny.
Wykładam to. Dziki.
What?
Wow, mam ręce bota.
What?
Było.
Teraz wyglądasz bardziej jak Kiana z Ryza 3. Powiem ci, you know?
W końcu. To już wiem, co będę nosił. Kufer. Kufer to najważniejsza rzecz.
Wiesz, możesz sobie później, jak będziemy mieli...
Wow.
Wow, co to za equipment jest? Peace Slime'a.
Ej, wow. Juj. Ej, mam dużo.
Chłop jest gruby.
Miam.
Pomóż mi go bić.
Czemu kopiesz platynę? W sensie F, wyjdź.
Nie mogę.
<laughs> Ej, dobra, fuck him.
Wow. Chłop nad nami przeskoczył, uciekamy.
<gasps>
I! Moja, moja.
O ja.
Niszcz, nie.
Dobra, a resztę możesz wziąć. Albo nie, biorę hajs. A, biorę wszystko. Komunizm.
Bierz skrzynkę, bierz skrzynkę, udusisz się zaraz.
Opaska regeneracji. No i jak się udusić? I want to die.
Pochwal się. Ło, ten chłop tu wszedł.
Pierścień regeneracji, mówiłem już.
A, to nie słyszałem.
We need door.
Dobra, ten chłop ten nas gangbanguje tam delikatnie.
Potrzebuję chyba.
Oj, jak on bije. Ło, co dziki chłop.
Ej, bo tak w sumie, no właśnie.
Okej, biję go.
Au.
Bob rozbijający slime.
Sorry za ten potężny dźwięk.
Uj.
Ej, chodzi mi nieco wyżej.
Nie no, jest okej. Chłop dostaje. Dobra, easy spadłem.
Ale dużo rzeczy. Co? Jak tu? Co? Jak ty to zrobiłeś?
Co? Skoczyłem.
W sensie zobacz, ja tu nie mam range'a do styku. A, lol.
Mega.
Było lodowe.
Wow. Ty, jakiś tam jest jakaś ruda.
On próbuje nas zabić.
Tu pod nami.
To ja cię shiftuję, a ty to kop. A dobra, to. Dobra. Ty, bo on nas sklepie teraz.
To.
To jedno musimy odłożyć. A to jest kamień, dobra.
Ej! Ja tego slime'a sklepię.
Wow! Dobra, bierz to, bogaczu.
O, ametyst. Nice.
Widzę Demonite, czy jak to się tam nazywało. To fioletowe świecące.
O, I see. Okej, no kopmy każdą... Co tu jest tyle tego tutaj? To jest Iron Ore. Patrz, ile Iron Ore'a tu jest, chłopie.
Wow.
Jesteśmy bogaci.
Wiem, że podsadzam się drewnem, ale cichaj.
Wiem. Żebyś zniszczył, bo ono się przyda później na jakiś dom, czy coś w tym stylu.
Chociaż będzie trzeba przejść, to wiesz.
No. Czyli żeby nikt do nas nie przyszedł, to też jest kawałek grubej roboty, haha.
W sensie, no wiesz.
Okej, najważniejsze jest, żeby ten kilof szybko zrobić, nie? Bo to będzie masakra, żeby to kopać wolno i wszystko.
Bierzemy... A, dobra, to jest Iron Man.
Dobra. Okej, to czekaj, czekaj, bo ja mam irona, to ja skopię. Albo mi dasz po prostu później.
Dam ci tego moje żelazo, okej? A ty mi daj ten tungsten czy tungsten, nie wiem, wiesz o co.
Tungsten. Ten to... tak, tungsten. Proszę.
Żelazo, żelazo, żelazo. A, widzę.
Dziękuję. O, bo mi się powoli te kończą.
Uważaj, bo ja tam
Pochodnie.
Dysk?
Jaki dysk, typie. Pochodnie mi się powoli.
Mam dwie pochodnie, masz. Wow.
O, dankuszun.
Ty, zrobię nam trochę.
Bo mi się właśnie slime skończyły, nie?
Mam 15. Masz.
No to buduj. A, pochodnie. Dobra, we good.
A, 10 jeszcze mam w ekwipunku. Wow, miksturowe czuwanie zagrożenia.
What?
Przebywanie z tobą to już zagrożenie. Ty czekaj, bo ja mogę takie coś zrobić.
Wow, chłopie, co ty robisz? Dziki jesteś jakiś.
Czekaj, bo tam coś jest dalej, to może chodź.
No wiem, muszę się jakoś tu...
Najgorzej, że ty tego nie masz.
Ten rich w postaci. Mamy jakiś śnieg.
Mam drewno.
O, przeskoczyłem przez to.
Nice. Tu jest miedź. I na górze jest chyba żelazo.
O, ja mam pod sobą jeszcze trochę żelaza.
Ta, żelazo. Żelazo, to ci dam je.
Ach, tak dawno się w Terrarii nie grało.
No. Dobra, już tu nic nie ma.
Gimme ten.
No. Przyzwyczajenie. Klikam taba.
Okej.
Wow. Przyciąganie. Grawitacja.
O, cześć. O, tu jest jeszcze to nie.
Ok.
Zoom. Oj, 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 oj.
Czekaj. Parkour.
Jejt. Dobra. Let's go. Ała, moje uszy, nie?
No, moje też połoną.
Mój.
Fuck.
A.
Get fucked. Get lost, boy.
O, tam jest ten. Corruption już. You see? Po lewej.
Tak. Mam moje. Ach, daj mi tungsten. Dałeś mi tungsten cały swój? Ej, podsadź o jeden blok.
<laughs>
You fuck.
Się chłop zaciął.
You fuck. He fuck. He dead.
Oj. Wow, wow. Wow, co za slime.
Ty, bo my tu wyjdziemy na zimę. Au. Co ja robię? No, nie lubię marnować pochodni.
To jest tin.
To jest miedź, tak jakby.
Ta, dobra, nieważne. Pomyliło mi się po angielsku nazwa.
Ej, ej, wyjście.
Co tam masz?
No, shift. Wyjście.
Tak? My się przejdziemy kawałek na zewnątrz. Na świeżym powietrzu, bo jak cały czas się w jaskiniach stoimy, to...
Jestem już. Klawiatura mi się odlepiła.
Co? A, <laughs> tak.
Pamiętasz, nie, ta klawiatury taśmą żeby nie odjeżdżała.
<laughs> Tak. Tak, tak.
Odjechała. I odjechała. Odjechana jest, dosłownie.
Wow, mam jej tło. Dobra.
Ej, wyglądam jak z cyberpunka z dwoma takimi działkami na ręce. Wow, guide.
Dobra, tutaj jest ten nasz home. Ja zaczynam.
Dobra, majnujemy drewno. Jestem prędkością.
Tu jest nasz resp. Na tym drewnianym coś teraz.
Masz, wyżygam ci drewno.
Nice, thank you.
Muszę escape'a.
Bleh.
<laughs> No tak, bo to escape, nie?
Minecraft. Flashbacki z Minecrafta. Wow. Idzie mnie sklepać.
Ty zombiaki. Muszę ten... Nam barierę zrobić. Wow, zombie. Klep go.
Wiesz co?
Godowe zombie nas idą sklepać.
Wow, wow, wow.
Ale klepie mocno. Nie. Nawalamy ich.
Plecy.
Manpower. O, ała.
Oj, oj, oj.
Ała. Ała.
Wjechał. Bigon fot. Chuckles. I podsumowanie.
Mam shurikeny, let's go.
Poszedł, chodź tu.
Ała, I'm dead. Bierz moją platynę!
Moja platyna była. No i stop, stop it.
Bierz naszą platynę. Rosja 100.
Komunizm.
Potrzebujemy tu światła. Gonią mnie te skurczybyki.
Bąk.
Nie mogę w niego trafić.
Bąk. Ej, w sumie on jest do zabicia tam. Jej.
O, bobro z shurikenami.
Jejks, jejks. To on zabija świetliki. <laughs> What the fuck.
Masz pochod... I'm dead. <laughs> Skupiłem się na inwentory. I zdechłem. Masz tego?
Pochodnia?
Mhm, bo mi się skończyły delikatnie.
Dawaj tu, chodź tu. No i
Czyli no nam chałupę buduje.
płoń w środku, płoń, płoń w środku, <laughs> demonie. Christus Sanctus.
<laughs> Sanctus.
Piękne. Mam dla ciebie radę życiową.
No nie no, właśnie musiałem zrobić tego.
Mam dorsy.
Masz dorsy.
Ty masz dorsy.
Ja mam dorsy.
Zbiliśmy dorsy. Zbiliśmy dorsy i ty je styganiłeś. Gajt, jeśli będziesz niedorozwinięty i otworzysz, to cię zakopę.
No, nie mogę ten... I'm out of reach. No co za guide?
Wiedziałem. Wiedziałem, że on to zrobi. Daj, klepiemy go tak.
Gangbanged.
Nie masz wstępu do tego domu. Płoń w środku. Zgiń. Zgiń. Uduś się tam. Ja mu tu zrobię dziurę. Ja wyskoczę stąd. On stąd nie wyskoczy. Płoń śmiercią. On tam musi iść skończyć.
Masz pochodnie.
Tak.
To weź gdzieś zapal. Dziękuję.
Czekaj, zrób, żeby musimy zrobić tam, żeby Gate wpadł i spłonął w piekle.
To zróbmy mu chałupę. Co o tym sądzisz?
On nie zasługuje na dom za to, co zrobił.
He's a man, he's ten.
On już się czai, żeby otworzyć znowu te drzwi.
He's enemy of the people.
No ruszysz dupę tam? Wiesz co, spłoń, spłoń. Spłoń śmiercią. Płoń. Płoń. Płoń.
Płoń. Gin.
Ta gra jest naprawdę głośna. Nie no, podłogę nam niszczysz, lamusie.
Walić podłogę. To ja muszę zrobić to tak. Tak. I tak.
<laughs>
Nie, czekaj, mogę to zrobić ewentualnie. Fuck. O, I'm out here.
Jezus, moje skille w budowaniu.
I'm out here. Sięgnij to, sięgnij to, sięgniesz to. Dobra, wiecie co? Fuck you too.
Nygat.
<laughs> Odbuduję nam podłogę.
Nie, bo jestem rasistowski delikatnie. Daj mi mój...
Zakupuję cię pod piwnicę.
Pochodnie mi tutaj, bo ja nie mam slime'ów. Give mi pochodnie, Nygusie.
Zaraz ci dam.
Będzie ten PvP enabled zaraz.
<laughs> No dobra, puszczę cię zaraz. Wypuszczam cię. Chodź tu.
Idź kopać drewno.
Dobra. Ty masz. Wyjdziesz stąd, poradzisz sobie. Wierzę w ciebie. Dam ci nawet jedno nie wziąć.
No ja se dam radę, ale nie wiem, jak ten chłop. A no tak, bo drzwi muszą.
Drzwi. Drzwi, działajcie. Door, work.
No ale nie widzisz, że drzwi są zakopane z jednej strony.
Widzę. Ale o to chodzi w drzwiach. <laughs> Drzwi donikąd. Sztuczne drzwi sobie spraw. Au. Drzwi. <laughs> Tak jakby chodź do środka.
Nie.
Zalecam wejście do środka.
Zalecam ci śmierć.
Wow, co serio? On tak może? Hatu. Dobra, idę z tobą klepać.
Zaflexujemy.
Gramy na hardzie czy na easy? Czy na medium? To chyba nawet nie ma easy. Idę klepać drzewa. Moja klawiatura się odkleiła.
Znowu.
Klepałem powietrze, no. Widać, to nie było aż tak dobre rozwiązanie.
Zjadłem kebaba.
Teraz?
No. Co sądzisz o tym, żebyśmy zrobili podziemną taką fortecę, taką ładną podziemną fortecę?
Nie podzieliłeś się. No i...
Tak jak w pierwszym naszym playthrough kiedyś tam, wiesz, dawno, że mieliśmy wejście w górze, pamiętasz czy nie pamiętasz?
Aha, nie. No to.
Wejście w górze mieliśmy,
Fuck, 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 fuck.
bo dość ładne było, mi się podobało. No Nygusie, no zaraz, kurde, jestem znowu rasisty.
Robimy Hellstora?
Nie, Hellstora później, nie chce mi się na razie.
Zdychajcie.
Hellstorm później, nie chce mi się na razie, okej? O, mój brat wrzeszczy. Kurde, no aż skraftowałem kolejne te.
Czemu?
Nie wiem, no powiedział...
<laughs> Nie spodziewałem się.
Powiedział halo. Nie wiem, po co powiedział halo, ale powiedział.
It's PP time.
Jest. Musimy ten...
ZW.
Czy ty kopiesz czarne drewno?
ZW typie.
<laughs> Ale się zaśmiałeś i tak i tak. Co do mnie gadasz? Zabiłeś nas prawie.
Daj mi kepsa.
Dziewczyna z kebabem, haha, śmieszne. No, suka.
Perfekcja.
Nie ścinaj tego czarnego drewna.
Ahaha, uciekłem. Nie spodziewali się, iż pański.
Potrzebuję młota. Give me młot.
You are the hammer.
You are the hammer of the people.
Ból. Ból życia. Boli mnie. Wyrównajmy ten teren.
Jak? No ale drewnem musiałeś wyrównać ten teren. Jak się niszczy?
Nieważne.
Zapomniałem.
Bijesz tak jakby klepiesz ścianę.
No tak, tylko nie działa.
Nie.
A, no tak, bo trzeba to robić odtąd.
No. Masz.
Od początku to trzeba robić.
Masz. Ła. Masz drewno i masz to drugie drewno, jakby ci się kiedykolwiek do czegokolwiek przydało.
No nie bij ściany, no. Tutaj bij.
Idę po kanapki, bo zjadłeś kepsa i mnie namówiłeś, bo i stwierdziłem, że jestem głodny.
Ten beat. A ogólnie, jeśli jeszcze ktoś to ogląda jeszcze, to mam zamiar nagrać serię ze Spora. Spore jaja. If you know what I mean. Gra wydana przez EA dość dawno temu.
Co?
Nic, opowiadam o mojej kolejnej serii ze Spora. Sporych jaj.
Myślałem, że gadasz do mnie, a ja poszedłem.
Nie, no opowiadam do ludzi, którzy może mnie oglądają.
Prawdopodobnie. Nie. Nie wiem, trochę.
Co? A, nie do mnie. Jeszcze jedna perfekcja.
Au, boli mnie to. Okej. Now eating time. Karmel, nie kręć się pod nogami. Wygodnie? I się rozwalił na podłogę.
Dobra, ten chłop tam zostaje. Masz skrzynię? By the way?
<laughs>
Cool. Weź ją gdzieś jej tnij, jakbyś mógł.
Czekaj.
Co robisz?
Wow. Daj drewno.
Wow, co?
<laughs>
<laughs> Się rozbudowałeś, chłopie, nie? Dobry jesteś. A, no tak, drewno, nieważne. Masz. Tak mniej więcej.
Teraz, żebym zrobił coś dokładnie takiego samego jak tu jest. Dzięki. Teraz styknie. Aż drzwi trzasnęły.
Po co ci to? <laughs> Się zamknąłeś.
Nie mogę się przyzwyczaić, że mam ekwipunek pod escape. Patrz to. Ha, ha.
Co za chłop.
I musimy schować pewną rzecz. Tak jakby platynę i cały hajs.
Bob Ross w armorze.
Ej, chowaj hajs, dawaj hajs.
A no ta, hajs.
Hamornik, dawaj hajs.
Czekaj, buduję sobie murmur. A, nie mogę już tego.
Dapać. Mur, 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 mur. Ja la la la.
Jestem Bobem Rossem w armorze.
Dapać. W złotej skrzyni jest hajs. Ej, nie, czekaj. Musimy ruszyć złoto do złotej skrzyni i hajs.
Powiadasz?
To weź już, to przesuń to tam. To też mnie boli.
Został, to tylko na chwilę zrobiłem.
Wiem, ale boli mnie to tak bardzo, że musiałem tego się pozbyć od razu.
Tu silver, dobra. No to, no Jezus, telefon mi wibruje, się przestraszyłem.
Kepucz. Kepucz biorę mój potężny.
Librus. No, szczęśliwy numerek. Wiesz, że jeszcze nie miałem szczęśliwego numerka od...
Co? Masz szczęśliwy numerek?
Nie, nie mam nigdy. Szczęśliwy numerek dostaje każda osoba.
A.
Da, to ja wywalam cały shit swój do tej.
No.
Masz kamienia może trochę?
Masz, masz. Nie. Daj se.
Mam dla ciebie questa. Co?
<laughs>
Co się stało?
Naprawdę mam jeden kamienia.
<laughs> Masz, posadź. Posadź kilka drzew, a idę kopać kamień. O, dwa slime.
Tu masz, pod domem masz. Klep kamień pod domem.
Tak, ale to będzie brzydko wyglądać.
Bo domu się nie...
Jezus, ale jest. Debilny jestem, nie kopię ten.
Mamy wiewiórkę w domu.
Drewno.
Wiewiórkę.
O, brązu tu jest trochę.
W sumie to nie Minecraft, można mijać drzewa, więc mogę ich nawalić koło siebie. To jest najważniejsze, słuchaj, patrz to. Drzewo jaskiniowe. Fuck.
I już uwierzyłeś w to, prawda?
Ej.
Co za chłop.
<laughs>
Drzewo jaskiniowe.
A pamiętasz kaniony w Minecrafcie? Były drzewa? Były.
Ale to na modach.
Nie, bez modów też były drzewa w kanionach. Szat.
Potrzebuję tych.
Rób piec. Ała.
Właśnie, ale potrzebuję...
Ała! Do 70 dostałem.
Od czego?
Od upadku.
<laughs> Znowu spadłeś z tej góry?
<laughs> Tak, skaczę z niej zawsze.
<laughs>
Suicide. Suicide.
Suicide. No ja idę robić ten piec. Bo w końcu znalazłem materiały na piec. Mam piec.
Ej, mam plan, robimy najbardziej shitty dom w grze całej.
Piec. Nie, bo ja chcę jakiś w miarę dom.
Zobaczysz to coś.
Mam 24 te.
Zobaczysz tą kreację. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie, boję się. Please stop. Stop what you doing right now, please.
YouTube nas nienawidzi.
YouTube demonetization 100, nie?
Dobra, zaraz. Ile? 12. Fuck.
Palą ci się oczy. Nie przychodź do domu.
Co ty robisz?
<laughs>
Jestem w domu.
Zróbmy 1000 pięter takich.
Nie, bullshit.
Do samego nieba.
What the fuck, nie
A co jeśli nad nami jest wyspa?
Nie ma. Jestem przekonany na 200%, że nie ma nad nami wyspy. To ja robię sobie kill off. Tak, robię sobie kill off. Garbage can. To kiedy łuk... To kiedy nie strzały, tylko łuk się liczy, jakie obrażenia zadajesz.
Nie pytaj o to. O to 20 many.
Co zrobiłeś? Co?
Nie pytaj o to 20 many.
Jakie 20? <laughs>
Dodatkowe 20. Będę magiem.
Empty bucket plus one defense. Defense, what the fuck?
Na czoło go zakładasz.
Nie, bo ja mam swoje afro. Da, to ja chowam shit swój. Shitstorm. Zostawiam to tu, to tu. I idę klepać slime, bo potrzebuję.
Co masz za shit?
You bully. No co za chłop skacze nade mną. Jezus.
Wiesz co mam plan.
Megalo. No.
Ułożę sztabki po jednej stronie i rudy po drugiej stronie.
Dobra, huge brain. Wow, i idą slime'em do naszego domu.
Brain.
Praise the Lord. Da, co powiesz na Explore w prawą stronę?
Jem kanapkę.
To let's go.
Kanapkę. To ty idź, a ja jem kanapkę.
A no, to jest seria w dwójkę, nie będę szedł sam. Nygusie.
Nie no dobra. Zaraz, <laughs> zaraz tam będę. P, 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 p.
Zostaję na górze i się pożegnamy na ten odcinek. I zaczniemy nagrywać od razu drugi, bo mi się nudzi w domu.
Co już?
Komet mi, Nygusie. Jezus, jestem rasistowski.
Jeszcze wezmę sobie jeszcze gryzę kanapki potężnej. O. Piece of shit. Gerara here trash.
Zniknąłeś. Pojawiłeś się. Klepiesz kogoś.
Fuck, utknąłem jak kowadle.
Jezus, mój nos. No chodź tu, nie klep się.
Drzewo, a co z drzewem jaskiniowym?
Poczekamy, aż wyrośnie. To będzie motyw naszego odcinka, drzewo jaskiniowe. What you doing?
Noise. <laughs> Noise.
No dobra.
Żeby to ludzi bolało.
Okej.
Dzięki twojemu afro jesteś wyższy.
Dawajcie łapki w górę. <laughs> Dobra. Teabagujemy was wszystkich, więc siemanko. No, no, dobra. Easy.